Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie: gdzie chcesz, abyśmy poszli poczynić przygotowania, żebyś mógł spożyć Paschę? I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi. Nauczyciel pyta: gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć Paschę z moimi uczniami? On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujcie dla nas. Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, gdzie znaleźli, tak jak im powiedział, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj po całe, w całym Kościele ludzie wyjdą na miasto z Najświętszym Sakramentem. I to ma być znak. Bo tu, tu nie może chodzić o taki religijny obrzęd. Bo jak jest religijny obrzęd, to najczęściej jest tak, że ci, którzy są na początku, tam gdzie ten Pan Jezus, to śpiewają, a ci, którzy są z tyłu, to gadają, sobie opowiadają kawały. Więc nie ma znaku. Jest coś pustego. Ci bardziej pobożni, powiedzmy, że się modlą, ci mniej pobożni się nie modlą. Wtedy to jest kija warte, przynajmniej dla niektórych. A dla ludzi, którzy patrzą na, na to wszystko z zewnątrz, to się wydaje taką dla niektórych szopka.
A o co tu chodzi w tym znaku? Zobaczcie, ulica to jest miejsce, gdzie się dzieje dużo życia. Na ulicy niektórzy jedzą lody. Na ulicy niektórzy plują. Na ulicy niektórzy dzwonią i załatwiają jakieś sprawy. Czekają na autobus. Na ulicy płaczą, krzyczą. Na ulicy się cieszą. Na ulicy są apteki. Na ulicy są galerie handlowe, miejsca parkingowe. Na ulicy Straż Miejska, policja, ktoś ci wręcza mandat. Się tam dzieje życie. I w tym miejscu Jezus Chrystus chce przejść. On mówi, ja jestem tam, gdzie jesteś ty. Ja jestem dokładnie w tym samym miejscu. W tym miejscu, gdzie są twoje marzenia i cierpienia. Tam, gdzie są twoje bóle, tam, gdzie są twoje nadzieje. Tam, gdzie jest twoja rodzina, tam, gdzie są twoje nałogi, tam, gdzie są twoje depresje, tam, gdzie są twoje radości, marzenia, tam, gdzie są twoje lody, twoja wata cukrowa, tam ja chcę być. Zobaczcie, myśmy życie podzielili na, na sferę sacrum i profanum. Co to oznacza? Jak ja się modlę, to ja jestem pobożny, dobry, fajny. Idę na pasterkę, to się modlę i lulajże Jezuniu. A jak się lulajże Jezuniu kończy, to wchodzę do domu i woda płynie strumieniami. I dzieci na to patrzą. Ludzie z zewnątrz, spoza kościoła, ci, których czasami nazywamy niewierzącymi, oni mają pewną prawdę, oni mówią nam pewną prawdę, że wy w kościele to się tak modlicie, tyle tego słuchacie, a przychodzicie i, i w życiu waszym nie widać Jezusa Chrystusa. Nie widać miłości. Nie widać uczciwości. Bo to jest sacrum i profanum. I cała ta, ta uroczystość dzisiejsza, cała ta, te procesje, które przejdą, one mają być znakiem, że Jezus Chrystus jest w każdym elemencie twojego życia. On chce być wszędzie. To nie oznacza, że w każdym momencie twojego życia masz się modlić. To nie, nie chodzi o to, co ty robisz, tylko chodzi o to, że On jest zawsze przy tobie. Nawet jak grzeszysz. Nie wiem, czy wiesz, że nawet jak wrzeszczysz na swojego męża, żonę, na swoją mamę, tatę, jak się fochasz, to on też tam jest. Jest.
I być może nawet niektóre z naszych grzechów są Mu potrzebne, żeby nas odnaleźć, żeby się z nami spotkać, żeby być. One są potrzebne czasami, niektóre z nich, żeby nam opowiedzieć o miłości. Że ja Cię kocham pomimo tego, że na przykład palisz papierosy, czy kocham Cię pomimo tego, że jesteś chamem od czasu do czasu. Pomimo tego, że Ci się zdarza to i to, i tak Cię kocham. Zobaczcie w tym, w tej Ewangelii. Przychodzą ludzie, uczniowie i mówią tak: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali święto? My Ci to zrobimy. Wielu ludzi chce dzisiaj zrobić dla Pana Boga coś dobrego. Podarować Mu swoje pobożne życie, podarować Mu swoje dobre uczynki, swoje pięknie wychowane dzieci, coś, e, jaki to ja jestem dobry policjant, lekarz, ktoś. A Pan Jezus tak patrzy na nich i mówi: ty i ty przygotujecie Paschę, a reszta nie. On sobie wybiera. On sobie wybiera kogoś, kto mu to święto przygotuje. Innymi słowy, nie od ciebie zależy twoje zbawienie. Jesteś wybrany. To on sobie, to on sobie wybiera fakty z twojego życia, za pomocą których cię zbawi. Dlatego my nie musimy kombinować, jak to zrobić, żeby być dobrym człowiekiem. Bóg sam będzie stwarzał tę sytuację. Sam ci będzie dawał ludzi. Sam ci będzie dawał te, te wszystkie momenty. Myśmy zapomnieli trochę, że Eucharystia to jest drugi człowiek. No przecież on mówi wprost: wy jesteście moim ciałem. Kto spożywa, <clears throat> jeszcze raz, cokolwiek uczyniłeś jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili, czyli, czyli ten człowiek, którego ja ci stawiam obok ciebie, to jest moje ciało. Ten Kościół, ta wspólnota, to jest moje ciało. Przyjmując drugiego człowieka, traktując go tak, a nie inaczej, traktujesz tak Jezusa Chrystusa. To jest istota Eucharystii, że tu, przede mną jest ciało Jezusa. Ci ludzie. Po co jest jeszcze Eucharystia? Po co jest ten, ta hostia, którą przyjmujemy? Zobaczcie, są momenty w naszym życiu, w którym mi jest tak źle, tak koszmarnie, że ja się nie potrafię modlić. Coś się wydarzyło w moim życiu, jest mi smutno, ja cierpię.
I w tym momencie On sam modli się w tobie, zamiast ciebie. Są momenty w takim naszym życiu, że nie potrafimy, choćby się nie wiem, nie wiem jak chciało, Boga uwielbiać. Nie czuję wdzięczności. Budzę, budzę się rano i stwierdzam, o kurde, mam do zrobienia to, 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 ja potem, potem ten przyjdzie, potem ja muszę iść tam, muszę zadzwonić w to miejsce, będzie ten egzamin. Rozumiecie, człowiek się budzi i już narzeka od rana. Nie, nie potrafi być wdzięczny za ten dzień, który się rozpoczyna. I w tym momencie Jezus Chrystus zamiast ciebie, w twoim imieniu uwielbia Ojca. Uwielbia Boga w twoim imieniu, zamiast ciebie. Dlaczego? Bo On czyni to całe profanum, na które ty narzekasz, cały ten dzień czyni świętym. On mówi, ja jestem tu obecny. Ja jestem obecny w tych trudnych wydarzeniach, których ty dzisiaj nie rozumiesz. Ja wybieram sobie te, te trudne doświadczenia, których nie rozumiesz, aby uczynić z nich twoją drogę do nieba. Ja sobie te rzeczy wybieram. I dlatego On dzisiaj łazi po naszych ulicach, Pan Jezus, żeby nam pokazać, że On sobie te ulice wybrał. Te ulice oplute. Te życie nasza, nasze czasami takie oplute, takie trochę brudne, takie trochę niepobożne. On sobie to życie wybrał, żeby przyjść w to miejsce. Nie wiem, czy pamiętacie, ale On się urodził w stajni. Tam, gdzie z przeproszeniem śmierdziało. On sobie takie życie wybiera. My się gorszymy sobą. My się gorszymy naszym grzechem, naszymi słabościami, porażkami, błędami. Głupotą naszą się gorszymy. Gorszymy się naszymi, naszym brak, brakiem wiedzy, umiejętności, talentów. Gorszymy się sobą. Mówimy, nie, nie, ja nie chcę takiego. Ja jestem Krzysztof, ja przecież jestem wykształcony, umiejętny, ja wszystko fajnie robię. A jak coś zrobię nie tak, to siebie nie cierpię, nie kocham, nie lubię. Siebie odrzucam. Bo siebie samego dzielę na sakrum i na profanum. To, co jest fajne, a to, co nie fajne. A Chrystus mówi, nie ma. Nie ma czegoś takiego. Ja chcę, żebyś był jednością. Dlatego On dzisiaj łazi po tych naszych ulicach, żeby ci pokazać, ja jestem zawsze. Nie potrafisz twoim grzechem mnie do siebie zrazić. Nie masz takiej mocy. Nie masz takiej mocy, żeby zmniejszyć moją miłość. Masz moc, żeby utracić zbawienie, to masz. Masz moc, żeby sobie popsuć życie, to masz. Ale na, na moją miłość nie masz wpływu.
I dlatego On przychodzi dzisiaj w tym bardzo pokornym chlebie, w tym tak cichym chlebie, który możesz przyjąć i zrobić z nim co chcesz. Zobacz, czym się kończy msza. Otrzymujesz ciało Jezusa Chrystusa. I możesz je przyjąć, spożyć, a możesz je podeptać, złamać, wyrzucić. Możesz to zrobić. I Bóg nie rzuci w ciebie piorunami. Nie zniszczy cię. Bo nie potrafi ciebie nie kochać. Tego jednego on nie potrafi. Nie chce. Jesteś zaproszony do tego, aby teraz wołać do Jezusa podczas tej Eucharystii: pomóż mi raz jeszcze doświadczyć Twojej miłości, raz jeszcze przyjąć Ciebie, raz jeszcze Ciebie zaprosić w tą rzeczywistość, w ten kawałeczek mojego życia, do którego nigdy Cię nie wpuściłem. Nigdy tam nie byłeś. Nigdy nie otwarłem Ci drzwi. Możesz Go tam zaprosić. I zobaczysz, kiedy wejdzie, to się nie zgorszy. Powie Ci, kocham Cię.